Cześć, z tej strony Mateusz, witam Was w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć Wam o świetle kontrującym, dlatego z tego odcinka dowiecie się, czym ono jest, za pomocą jakich modyfikatorów światła najlepiej świecić z kontry oraz jak wygląda zastosowanie światła kontrującego w praktyce, w pracy w studio. Dlatego nie przedłużam, zaczynamy! Światło kontrowe nazywane jest inaczej światłem konturującym i wykorzystywane jest w fotografii właśnie po to, by za pomocą światła obrysować kontur fotografowanej osoby albo przedmiotu. Światło kontrujące ma rozmaite zastosowania i wykorzystywane jest w celu osiągania wielu różnych efektów. Wyobraźcie sobie, że robicie sesję zdjęciową osobie, która ubrana jest tak jak ja, w czarną koszulkę, a jednocześnie znajduje się na czarnym tle. Jeżeli wykorzystujecie tylko jedno źródło światła, to jest bardzo prawdopodobne, że po zrobieniu takiego ujęcia może okazać się, iż ta osoba jest niemalże wtopiona w tło. Światło konturujące wykorzystywane jest właśnie po to, by w takich sytuacjach odciąć za pomocą obrysu fotografowaną osobę czy przedmiot od tła. Uzyskuje się dzięki temu wrażenie większej głębi na zdjęciu, ponieważ możemy ocenić, gdzie znajduje się fotografowana osoba, a gdzie znajduje się tło. Światło kontrujące wykorzystywane jest również w innym celu. Jeżeli wykonujecie zdjęcia z jednym źródłem światła, to dla przykładu, robiąc zdjęcia portretowe, one zawsze będą oświetlone jaśniej na tych częściach twarzy, które znajdują się bliżej źródła światła i będą stawały się coraz ciemniejsze im dalej od tego światła. Światło kontrujące wykorzystywane jest po to, by te wszystkie cienie rozświetlić. Natomiast rozświetlić je w taki sposób, żeby ekspozycja była zdecydowanie jaśniejsza, żeby te miejsca nie były może przepalone, ale żeby były mocniej rozświetlone. W ten sposób nasza twarz uzyskuje jeszcze bardziej widoczny efekt trójwymiarowości na dwuwymiarowym zdjęciu. Światło kontrujące możemy wykorzystywać jeszcze w zupełnie innym celu. Możemy go używać po to, żeby osiągać fajne efekty kolorystyczne na zdjęciach. Jeżeli robicie zdjęcia, w których macie rozbudowane setupy, w których macie bardzo fajnie stworzoną stylizację, a do tego jeszcze perfekcyjny makijaż, to czasem warto pobawić się tymi dodatkowymi źródłami światła w jakiś bardziej efektowny sposób. Mam tutaj na myśli zastosowanie na przykład kolorowych filtrów żerowych, które zamiast naturalnego światła dadzą nam ten obrys w jakimś zafarbie, który będzie współgrał z wizażem, ze stylizacją. Jak widzicie, zastosowań światła kontrowego i uzasadnień dla jego stosowania jest bardzo wiele.
Oczywiście jest ich zdecydowanie więcej, natomiast ich wszystkich w tym filmie nie jestem w stanie w ciągu tych kilku minut opowiedzieć. Teraz chciałbym Wam pokazać, jak wyglądają najbardziej klasyczne narzędzia, za pomocą których w fotografii studyjnej świecimy z kontry. Takim najbardziej klasycznym modyfikatorem światła wykorzystywanym w fotografii studyjnej do świecenia z kontry jest prezentowany tutaj obok mnie softbox typu strip. On charakteryzuje się tym, że jest stosunkowo wąski w stosunku do wysokości. Ten konkretny model ma dwadzieścia centymetrów szerokości na dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości. I to właśnie ten kształt sprawia, że tego typu softbox jest dedykowany do świecenia z kontry. Dzieje się tak dlatego, że świecąc z kontry nie chcemy oświetlić całego planu zdjęciowego, a tylko dokonać obrysu fotografowanej osoby bądź przedmiotu. Stąd używając wąskiego modyfikatora światła, nasz strumień światła również będzie wąski. Dodatkowo, żeby jeszcze bardziej ukierunkować światło, możemy użyć, tak jak tutaj, grida, który powoduje, że to światło jeszcze bardziej jest skoncentrowane w tym jednym kierunku, że nie rozchodzi się na boki. I to w zasadzie wszystko, jeśli chodzi o takie najbardziej standardowe modyfikatory światła. Ja w fotografii portretowej używam dwóch tego typu softboxów typu strip. Oczywiście do innych gatunków fotografii możemy użyć tych modyfikatorów o zdecydowanie większych rozmiarach. Jeżeli chodzi o ten materiał, to zapraszam Was w tej chwili na taką serię przebitek zdjęciowych z ostatniej sesji, na której wykorzystywałem te modyfikatory. Tam będziecie mogli zobaczyć, jak wyglądają efekty świecenia z kontry za pomocą softboxów typu strip właśnie w trakcie sesji zdjęciowej. Jeżeli podoba Wam się to, co nagrywam, jeżeli macie jakieś pytania, to zostawiajcie je w komentarzach. Możecie też zasubskrybować mój kanał, ponieważ widzę, że bardzo dużo wyświetleń pochodzi od tych osób, które go jeszcze nie zasubskrybowały. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!